To inny jest jeden.
O kurde! Ja pierdolę!
Jeden nie jest.
A to jest na zawody?
No w każdej piłce ładny, ładny.
Tak.
Wow.
Moment trochę. Nie będzie produkcji.
Ty, tylko tyle co
Ja czemu mi spławik odpadł?
Tu jest słabny.
No weź podbierać.
Łóżko się urwało.
No, wyciągło z niego.
Ale to jeszcze, no takiego szczupaka to warto kija połamać. Czekaj, to muszę wędkę drugą wziąć.
No, ale ładnie się zaczepił, dlatego tak szedł.
Co?
Ładnie się zaczepił, dlatego tak szedł.
Za wargę. Dobry.
Wziął głęboko chyba, nie?
No, tak wystaje.
Fajnie.
Na brzegu. No ładno. 4 kilo chyba ma, nie?
Jak prezes nie mógł podnieść?
Nie no kurwa, <laughs> połamałby podbierak.
No, doczekałeś się, kolega.
No wiecie, dlaczego brali to nagrała?